Witajcie w filmie Matrix Awakes. Powiem wam dwadzieścia ciekawostek. Będziemy sobie może niektóre sami odkrywać podczas jazdy. Bierzemy sobie samochód. Najszybszy, bo nie ma co. Jedziemy. I teraz pierwszy może być taki, tylko potrzebujemy teraz w takim razie na przykład tego. I no, on zaraz powinien zniknąć. Um, o, i właśnie zniknął i jak wjechaliśmy teraz, to właśnie zniszczyliśmy sobie trochę auto, a go już nie było, więc jakieś pozostałości po niego zostały. Po nim zostały. Teraz mm, musimy na autostradę wjechać. Ale to chyba się po prostu prze-, przeteleportujemy. Dobrze, tutaj chyba jest wjazd, tak mi się wydaje. Albo wyjazd. Nie, jest... Tak, jest wyjazd, no. Ale co z tego? Skoro jestem kierowcą rajdowym. O, dobra, tu jest samochód. Wyjeżdżamy sobie tutaj na autostradę i zaraz... Nie wiem, czy mi się to uda, ale powi-, powinno się udać. Jedziemy. Bo plan jest taki, żeby ciężarówkę zepchnąć z autostrady. Mi się to udawało wcześniej, ale no nie wiem, jak teraz się uda, więc spróbujmy. Jeśli trafimy na jakąś ciężarówkę. Tylko taką ciężarówkę, co jedzie tam. Tylko musi zmienić pas. No, dobra, chyba, dobra, prawie było. Tutaj trzeba uderzyć w tył mocno. Ach, trzeba w tył, tył. Tylne koła tak mocno. O, o, dobrze, chyba będzie. No, nie, nie będzie. To nie jest takie łatwe wbrew pozorom. Zepchnąć go z tego, tej autostrady. Ojej. No auta też mogą się zniszczyć, więc nie mogę tak bardzo jakoś O Jezu. Chyba nam się to nie uda. A może? Dobra, tutaj może w tył. No, nie wiem. Może potem, ale na pewno też jest takie coś, że gdy się wjedzie w tą tutaj dziurę między kołami, o w tą, ja teraz już nic nie robię, to jest darmowa przejażdżka. Nawet nie, nie wciskam już gazu. Można robić, można po prostu z nim jechać. Jeszcze jedną z ciekawostek jest, no, takie bardzo realistyczne zniszczenia, tylko muszę, do tego potrzebuję nowego auta. Um, tutaj. A, może być to. Obojętnie. Jakie wybierzecie, będzie tak samo. Tak mi się przynajmniej wydaje. Um, powiedzmy, że leciutko zahaczymy. Tutaj jest lusterko i jest wszystko fajnie. Ale gdy już zahaczymy leciutko o samochód, to już się lusterko łamie. Więc to jest, bardzo mi się podoba, że to jest takie realistyczne. No co? Jak się mocniej, jak się też mocniej uderzy, to się otwiera bagażnik. Ym, albo jak się zahamuje. No może teraz nie, ale drzwi się czasami też otwierają. Tylko muszę dobrze uderzyć. Jeszcze chyba nie. Ojejku, ojejku, co tu się stało? Um, no. Też się um, szyby wybijają. No właśnie, się wybiły. Tylko no ja nie lubię też tego auta, bo jest po prostu powolne. Dlatego tutaj się zatrzymujemy i bierzemy to auto. Jeszcze są bardzo realistyczni ludzie, co też teraz możemy sobie zobaczyć. No ale ludzie jak samochody, to jest Matrix, więc wszystko znika. Jak sami teraz zresztą zobaczycie.
Więc tak to właśnie wygląda. Możecie pisać różne mity do tej gry, ja może, ja może to potem sprawdzę, znaczy nie może, um, mogę to potem sprawdzić. Fajne jest również to, że... Oj, utknąłem. Że jak się mocniej wjedzie albo w drzewo, albo w jakąś małą barierkę, tylko muszę po pierwsze się rozpędzić, po drugie znaleźć barierkę jakąś dobrą. Ale wydaje mi się, że tam będą. Można wbić i może ta barierka wbić ci się w silnik i wtedy no jest, jest po samochodzie po prostu. No teraz się nie wbiło, teraz się odbiłem. Jeszcze jakoś działa. Więc... Ale może się zepsuć. Nieraz już mi się zepsuł w tej grze samochód, po prostu trzeba wymienić. A jak się na autostradzie zepsuje, to będzie taki korek potem, że nie wiem. Masakra. Do tamtych, jak widzicie, wysp nie, nie można wjechać, one są po prostu tak, żeby było ładniej. Można, możesz też mieć na dachu gościa. Możesz zrobić y, rampę z samochodów. Dużo można w tej grze zrobić. Lusterka wypada, znaczy nie lusterka, tylko światła wypadają. Co tu jeszcze się niszczy? Jest rejestracja. To jest bardzo realistyczna gra. Co tu? No właśnie chcę znaleźć jakąś dobrą barierkę. Ewentualnie w drzewo. No, nie o to mi chodziło. Ale mniej więcej takie drzewo. Myślę, że nawet to na końcu już dała mi stóweczkę. No. O, tutaj się właśnie otworzył bagażnik. Tutaj. I właśnie się dymi z tego auta. Jest, ja do tego auta nie wejdę. Ale y, y, tutaj jest kierowca, gdy w którym... No, auto zniknęło. Ale zaraz zresztą to zademonstruję na innych samochodach, że najpierw jest kierowca, ale gdy y, samochód się zniszczy, to już kierowcy nie ma, automatycznie znika. Mm, jak to tutaj pokazać? Trzeba mocno walnąć.
No dobrze. O, chyba się udało, czy nie? Nie, chyba dalej żyje. No właśnie są takie też bugi, że zaczyna się tak dziwnie ruszać ten samochód. Ale chyba dalej jest kierowca. Zobaczę zresztą. Wydaje mi się, że ten samochód jeszcze nie dymi. No jest kierowca. Już mu oszczędzę życie, ale fajnie jest też to, że się nie wybija ym, od razu szyba, tylko no na przykład jest takie coś. Jak się mocno rozpędzisz i, mocno, i, i tak skręcisz dziwnie, to możesz się przerolować. I to na serio długo. Co tutaj mamy jeszcze? Mm, właśnie to, y, chcę pokazać to zepsute auto. Te ciężarówki białe, co przed chwilą minąłem, tę tą ciężarówkę, to one są niezniszczalne. Autobus zresztą też jest niezniszczalny na autostradzie, na którą zaraz wjadę. O! I ten samochód się właśnie... No, on od razu zginął, co prawda, ale yy, nie było już kierowcy. I ten będzie jeszcze kierowca, bo słabo uderzyłem. Są też policjanci, ale jedyne co robią, to jeżdżą samochodem. Tak to nic się nie dzieje. O, jak są takie już te lusterka zepsute. No widzicie, to jest niezniszczalne po prostu. Ja tego, ja temu nic nie zrobię. Jak są takie lusterka niezniszczalne, te lusterka są już takie zepsute, to możesz zahamować i będą naprawione. Ale to przez dziesięć sekund. Lub nawet mniej. Musimy mocno uderzyć w jakieś auto i wtedy dopiero będzie to, co chciałem. I uderzymy w... A może w sumie to jest ten pomysł. No dobra, uderzmy. O, ym, tutaj zobaczmy, że tego samochodu już po prostu nie ma. Znaczy, samochód jest, ale nie ma kierowcy. Nie, pewnie tego nie widać, ale no, nie, nie miałby jak przeżyć. Zresztą zaraz wjadę w niego i to potwierdzimy. Odwrócimy go na drugi bok. A jak yy, ci ludzie przechodzą przez ulicę, no To omijają samochód. O, odwróciłem. I teraz? Czy jest kierowca? Aha, jest kierowca. To tak być nie powinno. No to szukamy drugiego samochodu. Ale no, to się udawało przed filmem, więc jakby nie wiem, co się teraz stało, powinien zginąć. Kierowca. A jak się mocno tak podskoczy, no albo się zrobi takie jak ja, czyli się przetoczysz. A jak, jak, się moc, jak się długo i szybko będzie jechało na tym takim krawężniku, to możesz po prostu wpaść w poślizg. Ale w tej grze przy takiej prędkości... No dobrze. Ale gdy wpadniesz y, w tej grze w poślizg z taką prędkością, to jedyne co ci zostanie to hamowanie, inaczej po prostu wypadniesz, auto ci się zepsuje i tyle. No, nie wiem czemu te auta teraz się nie psują. O Jezu. No zmienimy auto. W sumie. No może nie było dwudziestu ciekawostek, ale to chyba wszystko na ten odcinek. Zdaje się mi się, że już nic takiego nie będzie. Na koniec odcinka mogę jeszcze rozwalić jakieś auto, jeśli się uda. No, raczej się... O Jezus! Raczej się nie udało. Ale no. Już było, jest tak jest. Żegnam.